Jak w kolejce do gabinetu. Troszeczkę dyskobole, tak to zawsze wygląda. Niektórzy wpatrzeni na rywali i ich rzuty, a niektórzy mało tym zainteresowani. Jedynie tym, co sami mogą zaprezentować.
Oj, teraz daleko.
Karol Wagner obejmie prowadzenie, tego jesteśmy pewni, ponieważ Szymon Grünwald wcześniej 52,08, tutaj pod 55 metr. Ten rosły Wagner, no jego rekord życiowy 1,5-kilogramowym dyskiem to 54,82. No tutaj się otrze moim zdaniem o to. I to nawet dosłownie, bo 54,73. No i prowadzenie oczywiście.
Także 9 cm bliżej niż rekord życiowy, aczkolwiek jeszcze sporo prób jest przed nim.